Cześć, witajcie drogie lwy, zapraszam Was na czytanie tygodniowe od 26 lutego do 3 marca 2024. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, znak księżycowy, jeśli chodzi o miłość, o związki, oczywiście Wenus. I tak samo w wedyjskim, jak i macie. Ja zapraszam Was do polubień, do subskrypcji, jak również do czytania prywatnych, osobistych. Jestem dostępna właśnie na innych portalach społecznościowych, gdzie z codziennymi przekazami oczywiście też częstuję. I oczywiście Wy też podchodźcie do tego z dystansem, tak, i odwracajcie sobie energię. Bo to jednak nie do wszystkich to może być skierowane. Dobrze, więc patrzymy, jaka energia dla Was na ten nadchodzący tydzień. Temat tygodnia dla lwów. Piątka buław. O, jakieś zmagania. Jakieś zmagania pod względem stabilizacji, tak. Oj, tu będzie się działo. Tu będzie się działo. Dziewiątka buław, przytłoczenie, walka samemu o to wszystko. No, żeby spełnić swoje marzenia, tutaj trzeba wyjść z iluzji. Szóstka buław. No, tutaj szykuje się jakieś zwycięstwo. Po jakiejś przegranej zakończenie cyklu. No, tutaj przede wszystkim będziecie zwracać uwagę na stabilizację, tutaj będziecie mieć konflikt taki, tak, lub z kimś będziecie walczyć. To jest walka, sama karta się odwróciła po jakichś stratach. Zamiast cieszyć się z tym, co macie, właśnie cesarz. Albo to jest wasza karta właśnie, bo to jest <laughs> skupienie się bardziej na finansach, na oszczędności lub to jest przede wszystkim, o, jeszcze król buław, baran, lew lub strzelec, tak? Bo to jest wasza energia. I tu jest karta gwiazdy, czyli tutaj będziecie chciały spełnić swoje marzenia lub uważajcie na osoby trzecie, tak, które będą chciały, żebyście zmieniły być może swoje perspektywy myślenia, działania i swoje plany, a tutaj w cesarzu to też może być zodiakalny baran, chociaż to może być wasz partner, wasz mąż, który tutaj jednak kurczowo trzyma się tych zysków i tutaj, no właśnie, przegniecenie, ale to jest, miałyście ochotę na coś rozpocząć, coś nowego, a tu nowego początku nie będzie, to będzie zranienie, tak? Oj, właśnie. Później użalanie się nad tym wszystkim. Tak, bo tutaj ktoś być może do Was przyjdzie z uczuciami, a to się okaże manipulacja. No i to będzie jednak takie zranione serce, takie, no ale Tutaj się już coś rozlało. Tutaj się już coś rozlało i tego się już nie da cofnąć. Także już nie płaczcie nad tym, tylko trzeba ruszyć do przodu, prawda? Trzeba ruszyć do przodu. Tutaj w tych kartach dopowiadających było pokazane, że odejdzie Wam ochota chyba na ten nowy początek. Więc być może Was to po prostu przerośnie i nie dacie być może rady. Pozytywne wpływy, diabeł, przypływ gotówki, przypływ pieniędzy. No, spełnienie marzeń. Ósemka pucharów. Z przeszłości, ktoś z przeszłości, siódemka pentakli jakieś, a no właśnie. Czwórka kielichów, dziesiątka. Uważajcie też na toksyczne energie, tak, tutaj też jest energia koziorożca, ale równie dobrze uważajcie na te toksyczne energie, które mogą wami manipulować, to też i pożądanie, prawda, to jeszcze król pentakli, też energia byka, koziorożca lub panny się szykuje, tak, i tutaj jest ósemka pentakli, to jest, oj, no właśnie, kwestia pieniędzy. Kwestia pieniędzy i stabilizacji, by rozpocząć coś nowego. Po raz kolejny cesarz się pokazał. I wy będziecie walczyć o to wszystko, by zbudować po prostu nowy projekt i rozpocząć coś nowego. I to jest odcięcie się, całkowite odcięcie i zwycięstwo w tym kierunku. Być może tutaj są kwestie też i prawne, sądowe, rozwodowe, tak, bo to jest pożegnanie przeszłości. Pożegnanie lub ktoś z przeszłości będzie chciał powrócić, żeby no, osiągnąć jakieś straty. No, tutaj uważajcie na informacje, które dostajecie. To też zbieranie informacji z czymś związanego, o czym marzycie. Ale też nie słuchajcie plotek, nie słuchajcie plotek i fałszywych informacji. Ktoś może was obserwować z przeszłości. Tak, i pod względem właśnie może się dowiedzieć być może, że wy coś nowego planujecie. I to was być może przytłoczy. Ale tu jak to jest świętowanie. Zaraz dopowiemy. Dlaczego ten diabeł? Ja to bym to wszystko analizowała chyba po kolei, na różne sposoby. Dlaczego ten diabeł w pozytywach? Transformacja. Proszę, dziesiątka pentakli. No, ale tutaj będzie walka wewnętrzna, czy dać szansę, czy nie. I to jest coś budowanego z pasją, tak? Zodiakalna ryba się tutaj rysuje. No, wybór miłosny. W wisielcu zastanówcie się, zastanówcie się, to jest energia zawieszenia, bo tutaj też coś budowane z pasją, szybkim działaniem, tak? I tutaj jednak wy postawicie chyba te granice. No, no właśnie, ale tak.
I wy będziecie musiały obrać drogę. Wy będziecie musiały obrać drogę, nie dać sobą zmanipulować. Być może transformacja to też toksyczna energia i wy będziecie chcieli się od nich odciąć. I to może to jest właśnie to pozytywne, że wy macie dosyć i powiecie nie, stop, już, ja już nie chcę. I wy to po prostu pożegnacie ze swojego życia. I to by było fajne. To by było fajne. Negatywne wpływy i na co uważać w tym tygodniu. Negatywne wpływy. Chociaż tutaj też może być przepływ gotówki i wszystko, wasz świat zmieni się o 360 stopni, tak? <laughs> To też jest transformacja pod tym względem, drogie lwy. No. Na co uważać? Negatywne wpływy, tak? Co może się wydarzyć takiego, no, nieprzewidzianego? Niezdecydowanie. No, bo tu jest coś z przeszłości. Też zodiakalny koziorożec, ale też i strzelec. Chociaż i właśnie ktoś przyjdzie z przeszłości, żeby coś odbudować. A właśnie, w ósemce buław tutaj. No, ale to jest manipulant. To jest manipulacje się pokazują. I szóstka mieczy być może związane z jakimś wyjazdem. Ktoś będzie chciał gdzieś wyjechać, może wam coś zaproponuje z tym związanego, tak. A wy, no Królowa Pentakli to jest taka osoba, która chwilę się pocieszy tym, co ma, a za chwilę powie, to nie jest to i ja chcę, jej jest mało i chce coś jeszcze, tak? Ale ona też dba o tą stabilizację, o swój wygląd, o swoje bezpieczeństwo, o to, o swój komfort, prawda? Żeby niczego jej nie brakowało. Dlatego tutaj, no właśnie, sama po raz kolejny piątka była, się wysypała tu piątka. Będziecie mieć taką wewnętrzną walkę, tak? A wy musicie jasno postawić na swoim. To jest wasza karta, drogie lwy. Karta mocy, karta siły. Musicie postawić jasno na swoim asertywność, tak? Zdrowy egoizm, no, żeby pokonać te toksyczne energie i odejść od tego, pozostawić, proszę, Królowa Mieczy, no. Wspomnienia zostaną tylko wspomnieniami, ale tutaj wam się szykuje zwycięstwo i do was przyjdzie coś nowego w karcie sprawiedliwości. No. O Jezu, ale tych facetów, chyba dwóch facetów. I tu będzie praca nad własnym rozwojem. Też właśnie. I proszę, szczęścia dzieci. No i tutaj będzie działanie w tym kierunku i zakończenie cyklu. Bardzo fajna energia, aż mi się podoba.
Ja też mam w horoskopie urodzeniowym lwa, dlatego się cieszę, że tak fajnie się tu rozkłada. <laughs> Przyznam się szczerze. I teraz, na czym się skoncentrować? Na czym się skoncentrować, czemu poświęcić uwagę w tym tygodniu? Kapłan. Po raz kolejny ósemka kielichów. Czyli sprawy sądowe, urzędowe, tak? I to jest dziesiątka pentakli. Czyli tutaj królowa kielichów, miłość sama do siebie. I dziewiątka kielichów, spełnienie marzeń, stabilizacja, no coś pięknego. Te sprawy mogą się rozwiązać. Możecie dostać pismo na temat właśnie rozwodu, tak? Osiągnięcie tych strat, zebranie tego wszystkiego, co być może przez jakiegoś niedojrzałego gościa, kto tak być może, z którym mieliście do czynienia z przeszłości, tak? Bo tutaj coś było ukryte, zranienie, no. I wy osiągniecie szczęście. Tylko tutaj uważać w siódemce mieczy na manipulację, na kłamstwa, nie oszukiwać samych siebie również, żeby po prostu tego nie stracić. Albo tu ktoś odejdzie, albo tu będzie ktoś chciał właśnie powrócić do was, tak? No, żeby mieć zyski z przeszłości, żeby sobie to wyrównać. Dlaczego ten kapłan? Kapłan to też duchowość. Przede wszystkim kieruj się duchowością, bo tutaj cały czas po raz kolejny piątka mieczy. Tu piątka buław, tam piątka buław, tu piątka mieczy. Tak, bo jednak ta przeszłość, to wspomnienie być może o tym związku, tak, ale wy tutaj wygracie. Nie dacie się już zmanipulować. Karta siły jest i zakończenie cyklu. No i będziecie mogły rozpocząć coś, czym się pasjonujecie. Być może to jest coś związane z ezoteryką, bo też ta karta na to pokazuje. Bardzo fajne. Bo przede wszystkim musicie tutaj być stanowczy we własnych działaniach. Dlatego jest ta transformacja pokazana. Musicie postawić po prostu na swoim. I teraz co odpuścić, drogie lwy? Co odpuścić w zbliżającym się tygodniu? 26 luty, 3 marzec. Co odpuścić?
Kierowaniem się ego. I po raz kolejny śmierć. Słońce to też jest i taka dziecina niedojrzałość, prawda? I proszę kolejny raz, karta mocy. Trzeba być siłym, tak? Żeby zbudować tą swoją pasję. Dziesiątka monet, tak? I królowa kielichów. Z miłością samej do siebie pokochać samą siebie, żeby dać miłość komuś innemu. I też uważajcie, do kogo wychodzicie z tym kielichem, prawda? Jasne postawienie granic. W karcie Słońca to jest szczęście, to jest najpiękniejsza karta w tarocie, prawda? Ale też jest trochę karta tej takiej też i naiwności. I to trzeba po prostu pożegnać w tej karcie śmierci, przy tej transformacji. No właśnie. Tak, żeby była równowaga w braniu i w dawaniu. I tu sprawiedliwość wygra w tym kierunku. Tak, wiecie, karta wieży. No, karta mocy po raz kolejny i zakończenie cyklu. No. I tu będziecie mogły krok po kroku spełniać swoje marzenia i krok po kroku budować własną stabilizację i spełnianie tych marzeń i planów. Tak, proszę, jeszcze Królowa Pentakli po raz kolejny się pokazała. Tutaj Królowa Pentakli. Tylko po prostu stanowczo i jasno podejść do tej całej sytuacji. I teraz właśnie zobaczymy, jak tam w związkach, w uczuciach. W związkach, w uczuciach. Król mieczy. No właśnie. Taki ktoś jak może do Was przyjść, tak? Ale on nie będzie się do Was kierował z Wami ten, jeśli chodzi o uczucia, to może być zodiakalny wodnik. Tak, i tutaj jest tylko coś dla własnych korzyści i z pasją. Wy musicie być silne i się nie dać złamać, tak? Bo proszę, wy jesteście pokazana jako królowa buław, to jest wasza karta, tak? Chociaż też i energia ryb się pokazuje i byka. I tu będziecie mieć do czynienia z władcą. Władca to osoba spod znaku barana lub też wasz mąż, partner, tak? Lub szef. Ale tutaj bardziej się rysuje pod względem. I tu jest wybór drogi. No, stan zawieszenia, przemyślenie sobie tego wszystkiego. I tu jednak będzie odejście. Odejście, pozostawienie tej sytuacji. Odejście od tego związku, bo tutaj były oszustwa, kłamstwa. Tak. Przestaniecie się same oszukiwać. Były oszustwa, kłamstwa i wy po prostu tego nie widziałyście. Tutaj kwestie finansowe, sprawy materialne, sprawy urzędowe, tak? Będziecie się być może też i doradzać równie dobrze jakiegoś prawnika, ale ta osoba do Was nie żywi żadnych takich ciepłych uczuć. To jest intelekt.
No właśnie. Co zasiejesz, to i zbierzesz, tak? Co zasiejesz, to i zbierzesz. I tutaj to się zakończy. To jest miłość, wybór miłości po raz kolejny. Rycerz mieczy, tak? To jest kierowanie się ego i to jest miłością samej do siebie też i ze szczęściem. Wymyślcie o szczęściu swoim własnym i stawiajcie na swój własny rozwój. No. I tu właśnie uważajcie na pieniądze, bo to z przeszłości, przez to były te braki, tak? Ale wam się uda, wy wygracie, bo ten ktoś, no, ucieknie, ucieknie. Właśnie, bo to jest przeznaczenie. Ktoś by chciał waszym kosztem coś zbudować, chciałby coś zdobyć. Tak, osiągnął, tutaj sobie już zaplanował jakiś plan. Obierze tak, żeby może was jakoś ukręcić, ale wy się nie dacie. I teraz co odpuścić? Aha, co odpuścić? To już było. Teraz zobaczymy, jak tam praca i finanse. Praca i finanse. Tutaj przede wszystkim nie kierować się niedojrzałością, tak, tylko myślnością, bo karta słońca to też jest taka trochę niedojrzałe podejście do tej całej sytuacji, jeśli chodzi o równowagę w braniu i w dawaniu w związku. No. Trzy buławy, będziecie czekać na efekty swoich działań, tak? Być może to, co zasialiście, to, co już rozpoczęliście, będzie miało zaistnieć w przyszłości i wy osiągniecie to. Tutaj proszę, as kielichów, as mieczy, prawda, i sprawiedliwość. Czyli to w karcie sprawiedliwości, no to też, a jeszcze król kielichów, dziesiątka kielichów, no to uważajcie, bo tutaj mogą jakieś oszustwa tak samo wyjść na jaw, to też zakończenie, jak i rozpoczęcie nowego procesu u Was. W karcie sprawiedliwości. Dowiecie się o czymś. No. I tutaj będzie pozostawienie tego. I proszę, to jest pokazane jeszcze. Rycerz Pentakli i Rydwan to jest działanie w tym kierunku, żeby osiągnąć właśnie te zyski na spełnienie marzeń i śmierć, transformacja. I nowy początek. Będzie nowy początek, jeśli zakończycie to, co wam nie służyło.
To, co wam nie służyło, musi odejść po prostu. Tak. <clears throat> Robić to z miłością, z pasją. Karta cesarzowej, karta królowej kielichów. Z miłością samej do siebie, prawda? Prawda? Spojrzeć obiektywnie na tą całą sytuację i trzymać się swoich zasad. I to będzie zakończenie. I to jest z koła fortuny wam pisane. I zbiory z tego, co zasialiście. No. Bo to, co już przygniatało, odchodzi was do przyszłości, że musiałyście być może ciułać, oszczędzać, a tu będzie coś budowane z pasją i rozwojowe. Że da się wam po prostu rozwinąć na przyszłość. O, proszę. Wynik as. As kochankowie. Wynik as pentakli. A rada? Ojej, buław i księżyc. Uważajcie, uważajcie na tego człowieka, bo on będzie chciał do was wrócić z przyszłości. Tak. I przede wszystkim kierujcie się intuicją, bo tutaj w karcie księżyca możecie się też obawiać, możecie mieć lęki, że wam się nie uda, że wam się nie powiedzie stworzyć coś nowego, prawda? Ale też uważajcie na kogoś z przeszłości, kto będzie chciał do was wrócić, żeby coś naprawić, tak? Też tak może być, no. Tutaj ten cykl musi być zakończony i po raz kolejny karta śmierci i transformacji. To musi odejść, bo to was dobijało totalnie wybór, właśnie, wybór miłości, no oczywiście. Jasno postawić na swoim. A wtedy osiągniecie to, co będziecie chciały. Drogie lwy, a tej karta cesarzowej piękna energia. Piękna energia. Tak. I po raz kolejny karta księżyc. Ten otóż to pan, który do was przyjdzie, on po prostu ma wiele do wyboru. Tak. Ma wiele do wyboru. Także pogonić, zabrać mu tą buławę <laughs> i mu naszczelać tą buławą, go pogonić i wtedy rozpoczniecie ten nowy początek. Rozpoczniecie, tak, z miłością samej do siebie, bo ta osoba będzie chciała do was przyjść, tak, a wy macie wiele do wyboru, wy macie możliwości, ale nie jego. Tylko nie jego. A wtedy będzie nowy początek i będziecie mogły się zacząć spełniać, bo to musi już runąć, tak? Jak ktoś będzie chciał do was powrócić, nie dajcie.
Tak, bo Was czeka wtedy zranienie i manipulacje. Zburzycie swoją stabilizację. To jest as mieczy. Od tego się odciąć, bo to były zdrady. No. I tu sprawiedliwość wyjdzie na jaw, albo właśnie, o, właśnie postawienie granic. I to samo. No, postawienie granic, bo tutaj po raz kolejny mówię, że te oszustwa wyjdą na jaw. Tak, z przeszłości. Oszustwa wszystkie wyjdą na jaw z przeszłości. Więc drogie lwy, aby spełnić swoje marzenia. A życzę Wam, żebyście obrały odpowiedni kierunek w tym celu. Także życzę Wam powodzenia i zapraszam do kolejnych czytań. Pa!